Welcome to the CYL course, and today we will practice encouragement.
Witajcie na kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny. Dziś będziemy praktykować zachęcanie.
How many languages are you speaking?
Ile języków obcych znasz?
1, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5?
Did you consider the language of encouragement as one of these?
A myślałeś o tym, że zachęcanie to jest jak obcy język, którego trzeba się nauczyć?
As far as we have been concerned, we really had to learn it like a new language.
Musimy nauczyć się go jak nowego języka.
When we arrived for the first time in the United States,
Gdy pierwszy raz pojechaliśmy do Stanów Zjednoczonych, wszyscy nas zachęcali.
everyone was encouraging us. We were doing the dishes and people were saying, wow, thank you very much, that's great, you are awesome.
Zmywaliśmy naczynia, a ludzie mówili: wow, dziękujemy wam bardzo, to wspaniałe, jesteście niesamowici.
And then Guy played the keyboard. Oh, wow, you have truly a gift in worship, that's perfect.
A potem Guy grał na keyboardzie. O, naprawdę masz dar uwielbiania Boga, to doskonałe.
And it was over and over.
I wiecie, tak było ciągle i ciągle.
And after a while, we became so irritated.
Po jakimś czasie byliśmy tak zirytowani.
We're like, what do they want out of us?
Czego oni od nas chcą? Czego od nas oczekują?
And we went to the Lord and said, what it is here?
Poszliśmy pomodlić się do Pana, mówiąc, co się dzieje?
And he told us, you have
A Bóg powiedział nam, to wy macie problem, bo nie wiecie, jak dawać i jak przyjmować zachętę.
because you don't know how to give, receive encouragement. Wow! And something really changed.
Coś zmieniło się w nas.
It's perhaps a little bit caricatural, but in Europe, we see what is not going well, and we say it very clearly to be sure you get it.
To może trochę karykaturalne, ale w Europie my widzimy to, co nie idzie dobrze i mówimy to bardzo jasno, żeby ta osoba to zrozumiała.
And what is going well, we don't say it.
A jeśli coś idzie dobrze, tego nie mówimy.
All of that to keep you humble.
Po to, aby utrzymać cię w pokorze.
What a lie!
Co za kłamstwo!
True encouragement are an essential part to nurture our heart-to-heart relationship.
Prawdziwa zachęta to kluczowa część karmienia naszego serca, karmienia relacji związanej serce w serce.
If I give an encouragement to someone, his heart will open.
Gdy kogoś zachęcam, to jego serce się otworzy.
I remembered so clearly when our daughter was trying to come down the stairs when she was a toddler.
Pamiętam tak wyraźnie, gdy nasza córka próbowała zejść ze schodów, gdy była maluchem.
We gave her some encouragement, and we could see on her face and behavior that it was helping her to take risks and keep on.
Zachęcaliśmy ją i widzieliśmy na jej twarzy, że bardzo jej to pomagało zaryzykować i próbować dalej.
Have you ever tried in a very casual conversation to say at one point, what I really appreciate in you is your joy, your way you are paying attention to me or listening to me, or how you have been so compassionate and all of that.
Czy kiedykolwiek podczas zwykłej rozmowy próbowałeś kiedyś powiedzieć, co naprawdę w tobie cenię, to twoja radość albo sposób, w jaki mnie słuchasz, zwracasz na mnie uwagę, albo jesteś taką osobą współczującą, to zmienia atmosferę i bardzo szybko idziesz głębiej i dotykasz serca, bo nasze słowa mają moc.
It changes the whole atmosphere. And very fast you go deep and reach the heart. Our words have power. What words do we choose to give?
Które słowa wybieramy, aby dawać innym?
Death and life are in the power of language.
Życie i śmierć są w mocy języka, Przysłów 18:21.
No one is Motivated to change when he is criticized.
Nikt nie jest zmotywowany do zmiany, gdy ciągle słyszy krytykę.
Oh, you are so worthless.
O, jesteś taki bezwartościowy.
You will never be able to do that. You will never success, and you are making me tired.
Nigdy ci się to nie uda. Nigdy nie odniesiesz sukcesu. Męczysz mnie już.
Instead of, you will make it.
Zamiast uda ci się, ufam ci, wierzę w ciebie, próbuj dalej.
I'm trusting you. Keep on trying. We help a being more by giving him a favorable image of himself than by constantly confronting him with his defaults.
Pomagamy człowiekowi bardziej, dając mu jego łaskawy obraz jego samego, niż przez ciągłe konfrontowanie go z jego brakami. Tak powiedział znany pisarz Albert Camus.
It's Albert Camus that said that, a well-known writer. A smile has more effect than a frown.
Uśmiech przynosi lepszy skutek niż zmarszczone brwi. Dlatego zachęta ma większy wpływ niż obwinianie.
This is why encouragement has a greater impact than blame.
James U. McConnell.
It's James McConnell that said that. And it's a challenge, and especially, I think, for French-speaking people.
To wyzwanie. Zwłaszcza dla ludzi, którzy mówią po francusku.
When we blame someone, we put him under shame, and he is paralyzed, apathic, unable to move anymore.
Gdy obwiniamy kogoś, kładziemy na tę osobę ciężar wstydu. Ta osoba jest sparaliżowana, apatyczna, nie może się już poruszać.
What it is worth for me to even try?
Bo po co próbować dalej?
Let's stop this vicious circle.
Przerwijmy wreszcie ten krąg zła.
Proverbs 16:2 tells us that pleasant speeches are sweet for the soul and a remedy for the body.
Przysłów 16:2. Miłe słowa są słodkie dla duszy i są lekarstwem dla ciała.
Practically,
Praktycznie rzecz biorąc, musimy nauczyć się, jak to robić, jeśli chcemy, żeby nasza zachęta miała swój całkowity wpływ.
we need to learn how to do it if we want our encouragement to have its full impact. There is a difference between telling to a child, thank you for your drawing, having a look and putting on the table, or to have a descriptive praise.
Jest różnica między powiedzeniem dziecku: dziękuję, że narysowałeś ten, rzucasz okiem, rysunek i odkładasz na stół. A możesz pochwalić w sposób opisowy.
Oh, thank you for your drawing.
O, dziękuję ci za ten rysunek.
I like how you did the circle and you used several colors.
Bardzo mi się podoba to kółko. O, i są różne kolory.
Wow!
Wow.
Keep on doing that.
Zachęcaj w ten sposób.
You know, there is just the emotion is important.
Ważne są w tym i emocje.
Wow, nice, thank you.
Wow, ale miło, pięknie.
And then a description.
Potem opis.
I like that and that and how you did that and that.
Podoba mi się to i to i to i jak zrobiłeś to i tamto.
And we end with a word that will stay, that will carry his life.
I kończymy słowem, które zostanie, które niesie życie.
Keep on doing that. I encourage you.
Dalej, zachęcam cię, tak trzymaj.
Continue to develop that gift.
Rozwijaj ten dar.
If it's difficult for you, here are a few suggestions that may be useful.
Jeśli to trudne dla ciebie, oto kilka sugestii, które mogą być przydatne.
Observe.
Obserwuj.
It will help you to find things to say.
To pomoże ci znaleźć rzeczy, które warto powiedzieć.
When you observe a child,
Gdy obserwujesz dziecko,
you can see things that you can then encourage him with.
możesz zobaczyć pewne rzeczy, którymi potem możesz zachęcić dziecko.
Work on a quality list
Przygotuj listę cech ze słowami.
with words. And I Have for my children
Ja dla moich dzieci mam takie zeszyciki, w których zapisuję to, co widzę podczas obserwacji i mogę im potem to powiedzieć.
a small notebook where I write what I see and observe, so I can tell them. And try as a new language. It will come.
Próbuj, tak jak z nauką nowego języka. Będzie coraz lepiej.
Encouragement motivates us to give more, to persevere.
Zachęta motywuje nas, aby dawać więcej, by iść do przodu, by być wytrwałym.
You know that, of course.
Wiem, że to wiecie, ale czasami zamiast zachęcać, dajemy nagrodę albo myślimy, że nagroda jest zachętą.
But sometimes, instead of encouragement, we give a reward. Or better said, we think that a reward is an encouragement. Okay, in a way it is.
W pewien sposób tak, ale długofalowy efekt nie jest taki sam i musimy być tego bardzo świadomi.
But the long-term effect is not the same. And we need to be very aware of this. The encouragement makes the persons feel good about themselves.
Zachęta sprawia, że osoba czuje się dobrze, jeśli chodzi o nią samą.
The opposite is in fact happening when a reward is given that will produce only a very short-term feeling.
Gdy dajemy nagrodę, dzieje się tak naprawdę coś przeciwnego, bo to sprawia, że tylko przez chwilę, krótkoterminowo jest to dobre uczucie.
Example, if you do your homework, I will give you a treat.
Na przykład, jeśli odrobisz pracę domową, dam ci prezent.
Or, wow, you did your French homework and I've been watching you.
Albo wow, zrobiłaś pracę domową z francuskiego, patrzyłem, pracowałeś tak ciężko, jesteś wytrwałą osobą.
You worked so hard. You are perseverant. Can you feel the difference?
Widzicie różnicę? Wyczuwacie to?
So let's be wise and careful using reward.
Więc bądźmy mądrzy i ostrożni, uważni, gdy używamy nagród.
It's not wrong, but it should not be systematic and become something taken for granted and not used instead of words of encouragement.
To dobre, ale nie może być to systematyczne i takie brane za pewnik. Nie może zastąpić słów zachęty.
I'm giving you a challenge for today and even for each day of this coming week, till it becomes natural for you.
Stawiam przed wami wyzwanie na dziś, a nawet na każdy dzień tego tygodnia, aż stanie się to naturalne dla was.
We say that we need 3 weeks to develop an habit.
Mówi się, że potrzeba około 3 tygodni, by rozwinąć nawyk.
So, choose someone you would like to encourage.
Wybierz kogoś, kogo chciałbyś zachęcać.
Think about what you want to say to him.
Pomyśl o tym, co chcesz tej osobie mówić.
A feeling?
Czy to będzie kwestia uczucia?
Wow, great, awesome, <gasps> oh, I'm so touched.
Wow, wspaniale, cudownie. O, tak mnie to poruszyło, niesamowite.
A description.
Czy to będzie opisowo?
Oh, your drawing is so nice.
O, ten rysunek jest taki miły.
I can see how you manage to do so nice circles and you use, so many colors, and I can see how you fill the page.
Widzę, jak pięknie narysowałaś kółko i użyłaś tylu kolorów. Widzę,
Wow, it took you so much time.
jak wypełniłeś stronę, całą kartkę, ile czasu ci to zajęło i tak dalej.
Things like and a summary word filled with life.
Albo słowo podsumowujące, wypełnione życiem.
Keep on, continue, you are doing great.
Dalej, trzymaj kurs, dobrze ci idzie, świetnie ci idzie, dasz radę.
And of course, go and tell him that.
I oczywiście idź i powiedz to tej osobie.
Of course, listen to the Lord.
Słuchaj też Pana.
He will inspire you.
On będzie cię inspirować.
He is our number one encourager.
On jest numerem 1, jeśli chodzi o zachęcanie nas.
Some questions to finish with
Teraz pytania na koniec.
I will appear on your screen.
And let's be known as people of encouragement.
Bądźmy znani od tej pory jako ludzie, którzy zachęcają innych.
Amen?
Amen?
Bye for now.
Do zobaczenia. Pytania. Jak płynnie mówisz językiem, jakim jest zachęcanie? W jaki sposób twoje przeszłe doświadczenia i kultura, w której żyjesz, wpływają na ciebie w kontekście zachęcania innych? Czy jesteś gotowy, żeby podjąć to wyzwanie uczenia się zachęcania i bycia w tym coraz lepszym? Jak opisałbyś własnymi słowami różnicę między zachętą a dawaniem nagrody? W jaki sposób ty otrzymujesz zachętę od naszego Boga Ojca?